Hej, zanim zagłębimy się w film, koniecznie weź udział w naszym nowym rozdaniu. Będziemy rozdawać każdy z tych niesamowitych przedmiotów. A najlepsza część? Możesz wybrać, który chcesz. Aby wziąć udział, wystarczy zostawić lajka, skomentować słowo kluczowe, zasubskrybować, włączyć powiadomienia i co najważniejsze obejrzeć cały film. To takie proste. Więc co tu mamy? To bardzo wyjątkowa książka. Nazywa się ją Kołyską, co oznacza, że została wydrukowana przed rokiem 1501. Konkretnie ten pochodzi z 1484 roku. Biorąc pod uwagę, że próba sfilmowania codziennych czynności lombardu spowodowałaby dość nudny program telewizyjny, nie powinno dziwić, że przedmioty, które widzisz w programie przynoszone do lombardu ze złotem i srebrem, zostały wcześniej dokładnie sprawdzone. Nie musi to jednak oznaczać, że dane przedmioty są uprawiane przez producentów. W rzeczywistości wieloletni kierownik sklepu Travis Benton powiedział Las Vegas Review Journal, że jego agenci szukają unikalnych i interesujących produktów, które następnie prezentują producentom. Ostatecznie to producenci decydują, czy dany wpis zasługuje na emisję w programie. Inny pracownik sklepu, Waco Landy, ujawnił, że gdy przedmiot zostanie uznany za nadający się do telewizji, sprzedawca jest szkolony, jak zachować się przed kamerą. Niektórzy ludzie mogą mieć świetny przedmiot do sprzedania, ale na filmie wydają się zdenerwowani lub niekomfortowi. W zależności od osoby wykonanie odpowiedniego zdjęcia może wymagać kilku prób. Producenci wycięli nawet całe fragmenty serialu tylko dlatego, że sprzedawca nie mógł ich złożyć w całość przed kamerą. Jednak nie zdarza się to zbyt często, co jest interesującym faktem. Gdy się nad tym zastanowić. Producent wykonawczy Brent Montgomery przyznał w wywiadzie dla Odyssey, że zespół produkcyjny posunął się jeszcze dalej. Mają doświadczonych scenarzystów, którzy dostarczają aktorom organicznych informacji. Montgomery przyznał nawet, że uczyli chłopców kupować rzeczy, których normalnie by nie kupili, gdyby nie byli w programie. Dodatkowo zespół produkcyjny negocjuje z wyprzedzeniem ceny z potencjalnymi sprzedawcami poza kamerą. Dzięki temu sprzedawcy rzeczywiście będą chcieli sprzedać swoje produkty po rozsądnej cenie, a nie tylko wykorzystywać targi do celów wystawowych. Choć takie podejście ma sens z punktu widzenia produkcji, podważa prawdziwą istotę gwiazd pionków. Zadajmy więc szczere pytanie, czy to oznacza to, gwiazdy Lombardów nie są prawdziwe? Nie całkiem. Chociaż serial nie jest w całości oparty na scenariuszu w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Wymaga pewnego planowania i inscenizacji, aby odcinki były bardziej wciągające dla widzów. Transakcje są prawdziwe. Przedmioty są prawdziwe i negocjacje mają miejsce, ale często są one przećwiczone, aby zapewnić maksymalną wartość rozrywkową. W pewnym sensie elementy scenariusza faktycznie pomagają serialowi zachować atrakcyjność, nawet jeśli sprawiają, że wydaje się on nieco mniej autentyczny.
A to nie wszystko. Po części z nich pojawiły się problemy prawne. Gwiazdy pionka dotknęły także aktorów. Na przykład Corey Harrison nie jest obcy kontrowersjom. Jednym z najbardziej pamiętnych momentów w serialu był zakład po pijanemu, który posunął się trochę za daleko. Nie masz nic przeciwko, jeśli na to spojrzę, zapytał.
Nie.
Poczęstuj się, odpowiedział sprzedawca. Dlaczego nie przyłożysz do tego języka i nie zobaczysz, jak bardzo jesteś pijany po wczorajszej nocy? Zasugerował ktoś żartobliwie.
Nie.
Nic mi nie jest, odpowiedział Corey. Takie momenty, inscenizowane czy nie, dodają serialowi uroku i nieprzewidywalności. Ale kiedy odsuniemy warstwy, jedna rzecz staje się jasna: to, co widzisz na gwiazdach piona, nie zawsze jest tym, co dostajesz. Istnieje cienka granica pomiędzy rzeczywistością a rozrywką. A Pawn Stars ostrożnie stąpa po tej linii. Niezależnie od tego, czy zmieni to twoje podejście do serialu, czy nie. Jedno jest pewne. Świat zastawów jest znacznie bardziej złożony, niż się wydaje w telewizji. W marcu 2011 Corey Harrison został osadzony w więzieniu pod zarzutem napaści i spowodowania ciężkiego uszkodzenia ciała w ramach stawiania oporu przepisom. Policja została początkowo zatrzymana przez ochroniarza w barze po tym, jak Harrison wdał się w słowną sprzeczkę z innym klientem. Kiedy jednak policja przybyła na miejsce zdarzenia i rozmawiała zarówno z Harrisonem, jak i drugą zaangażowaną stroną, Corey odepchnął jednego z ochroniarzy i lekko popchnął jednego funkcjonariusza. Harrison został następnie aresztowany i przetrzymywany w areszcie przez kilka godzin, dopóki nie był na tyle trzeźwy, aby wyjść. Prawnicy Harrisona podobno oświadczyli, że policja zażądała od Harrisona przeprosin za słowną sprzeczkę. Jednak Corey odmówił, ponieważ uważał, że nie zrobił nic złego, twierdząc, że nie kontaktował się z nikim fizycznie, a co możemy tylko zakładać, było próbą uniknięcia takich sytuacji w przyszłości. Od tego czasu Corey zamiast tego kupił własny bar. To pokazuje w dość smutny sposób, że chociaż chłopaki z Pawn Stars są świetnymi postaciami przed kamerą, nadal są ludźmi i potrafią wpakować się w kłopoty. Jasne, Corey nie był aresztowany zbyt długo, ale ludzie tacy jak my usłyszą o tym i dlatego, gdy wydarzy się coś takiego, nakreślą zupełnie inny obraz chłopców. A jeśli nadal będzie wpadał w takie kłopoty, mocno go to uderzy w przyszłości. Zapamiętaj moje słowa. Aha, a czy myślisz, że Corey był jedyną osobą z gwiazd piona, która miała konflikt z prawem? Nie. Chumlee ma poważne kłopoty prawne. Jak się masz? Całkiem nieźle. Jak się masz? Czy to jest to, co myślę? Tak. Zdecydowanie tak. Jeśli oglądałeś serial, wiesz, że Chumlee ma w sobie coś z charakteru. Jest trochę żartem dla pozostałych głównych aktorów, ale w większości radzi sobie dobrze. Jednak podobnie jak jego kolega z pracy, Corey, Chum również boryka się z problemami prawnymi. Niedawno wpadł w poważne kłopoty, gdy przeszukano jego dom, gdy funkcjonariusz policji z Las Vegas wydał nakaz związany z niedawną sprawą podczas przeszukiwania jego domu.
Znaleźli kilka nielegalnych substancji i nielicencjonowaną broń palną. Postawiono mu co najmniej jedno wykroczenie i jedno przestępstwo. Ale zarzut dotyczył usiłowania posiadania substancji kontrolowanej. Zamiast kary w zawieszeniu i poradnictwa udało mu się uniknąć kary więzienia. Wiadomość o aresztowaniu Chumlee trafiła na pierwsze strony gazet. Jednak w programie nikt nie chciał o tym rozmawiać. Jego praca nad serialem nie została przerwana, więc nie wszedł on do historii. Pawn Stars to już nie to samo bez Chuma, ale z drugiej strony zdecydowanie musi uporządkować swoje zachowanie. Za kulisami krążą plotki, że dla Ricka sprawa była bliska punktu krytycznego. Jeśli chodzi o obecność Chumlee w serialu, uznał, że to wystarczający dowód, że powinien zniknąć z serialu. Historia jednak na to nie pozwoliła i technicznie rzecz biorąc nie został aresztowany za przestępstwo, ponieważ dzięki ugodzie wyszedł bez szwanku. Chumlee Wee, jak mieszać w garnku i czy jest w programie, czy poza nim. Wiele osób jest tym sfrustrowanych. Zostali pozwani przez swoich oryginalnych agentów telewizyjnych. Facet zadzwonił do sklepu i powiedział, że ma podwózkę, która uratuje mi życie. A ponieważ nie planuję umierać w najbliższym czasie, pomyślałem, że rzucę okiem. Sprawy szybko się pogorszyły w 2012 roku, kiedy wszyscy trzej Harrisonowie wraz z Chumlee zostali pozwani przez swojego byłego menedżera. Ich sieć również nie była bezpieczna, ponieważ również oni stali się celem reprezentującej ich agencji talentów. Venture IAB. Zapytacie, jak to się dokładnie stało? To nie wszystko, ponieważ w pozwie Venture IAB zarzucono, że dyrektorzy History Channel współpracowali z innym agentem, aby wyłudzić od nich obsadę. Chociaż nie ujawniono żadnych szczegółów pozwu, Jeffries domagał się nieokreślonego odszkodowania, podczas gdy Venture IAB pozwało na kwotę ponad 5 milionów. Ostatecznie pozew Venture IAB został oddalony. Jednak zapytany o więcej szczegółów na temat pozwu Jeffriesa Harrison wydawał się lekceważący dramat prawny, wyjaśniając, że im więcej zarabiasz, tym więcej ludzi będzie cię pozywać. W pewnym momencie ludzie zawsze pójdą i pozwą cię o coś. Ale na tym nie kończy się ironia tej sytuacji. Program Cajun Pawn Stars również wprawił Harrisonów w zamieszanie. Gdy na początku produkcji Pawn Stars powiedziano im, że w ogóle nie będzie ich spin-offów. Hello, spin-off miał miejsce. To był w zasadzie tylko ich występ. Z wyjątkiem nowych ludzi w pewnym miejscu w Luizjanie. Znacie zatem efekt prawa i porządku CSI, ponieważ z braku lepszego określenia w końcu zadziałał. Ale to doprowadziło do tej sytuacji i zauważysz, że od czasu, gdy Rick stracił zainteresowanie, nie było żadnych innych spin-offów Gwiazd Piona. Co tu masz? Mam kilka takich notatek z XIX wieku. Czy wiesz coś o niej? Naprawdę nie.
Po pewnym czasie każdy doświadcza lekkiego wypalenia zawodowego. Ale wypalenie związane z byciem gospodarzem jednego z największych programów telewizyjnych to coś zupełnie innego. Rick Harrison, Twarz Pawn Stars. Nie wiedział, w co się pakuje. Kiedy program został wyemitowany, zakładałem, że program będzie oznaczać darmową reklamę, a darmowa reklama oznacza większy biznes. Ale wszyscy mi mówili, że nikt nie chce oglądać serialu o czterech grubasach w Lombardzie. Cóż, ludzie najwyraźniej chcieli zobaczyć czterech grubasów w Lombardzie, o czym świadczy niemal natychmiastowy sukces serialu. Jednak Rick nigdy nie chciał długotrwałej serii. Miałem nadzieję na sezon lub dwa, zatem wszystko, co się wydarzyło, przeszło moje oczekiwania. To szaleństwo po 7 latach. Znudzony powiedział w 2015 roku, że w ciągu 2 lat planuje drastycznie ograniczyć swoje obowiązki zarówno w Lombardzie, jak i na wystawie. Obiecałem żonie, że po 2 latach mocno zwolnię tempo. Nie mogę pracować zbyt długo po 12 godzin dziennie, zanim się wypalę. Więc jeszcze 2 lata i wtedy naprawdę zwolnię tempo. Więc tak, to dociera do sedna tego, co Rick myśli o biznesie Pawn Stars i szczerze mówiąc, serial nie byłby taki sam bez Ricka. Ale z drugiej strony, technicznie rzecz biorąc, nie można go za to winić. Jak sam przyznaje, nie chciał, żeby serial był czymś bardzo długotrwałym. Zamiast tego chciał, żeby to trochę pomogło jego biznesowi. A potem czy nieuchronnie wypadłby z torów? Wszystko będzie dobrze dla niego i jego rodziny. Teraz, gdy jest to zjawisko globalne i wiele, wiele osób słyszało o Ricku Harrisonie. Niewątpliwie jest to ciężar na jego barkach. Wiele osób po pewnym czasie odchodzi z długo emitowanych programów, ponieważ chcą czegoś nowego i spędzenia czasu z rodziną. Nie ma co tego krytykować. Za to należy chwalić Coriego. Utrata wagi nie była naturalna. Gdybym był zapaśnikiem, byłbym jak łysy bandyta. Może powinieneś zmienić jego nazwę na Łysy Przegrany. Jedną z największych przemian pokazanych dotychczas w serialu jest znaczna utrata wagi Coriego Harrisona, ponieważ od tego czasu gwiazda schudła ponad 402 funty. Chociaż często widywał Harrisona ćwiczącego na tyłach lombardu Gold and Silver, jest coś, o czym obsada nie wspomniała na temat utraty wagi w wywiadzie dla magazynu People. Harrison powiedział, że po zważeniu ponad 400 funtów w końcu zdecydował się podjąć pewne kroki, aby utrzymać swoją wagę. Wyjaśnił, dosłownie prosto od lekarza i niemal natychmiast przeszedłem operację. Operacja była zbyt kosztowna dla mojego konta bankowego. Musiałem więc zapłacić 4 kartami kredytowymi. Ale to było coś, co musiałam zrobić. Nie dostałbym cukrzycy. Choć jesteśmy szczęśliwi, że Cory jest teraz w dobrej formie. Zdrowy i wygląda fantastycznie. Byłoby wspaniale zobaczyć, jak gwiazda rzeczywiście naturalnie schudła. Byłaby to doskonała okazja, aby pokazać swoim fanom, którzy zmagają się ze swoją wagą, że wszystko jest możliwe. Jeśli tylko się nad tym zastanowisz, łatwo więc powiedzieć, że oszukał na drodze do odchudzania. Ale trzeba podziwiać fakt, że przynajmniej stracił tyłek i udało mu się przeprowadzić zabieg.
Większość ludzi nawet nie osiąga formy, ponieważ nie mają wystarczającej motywacji. Jasne. Być może musiał zyskać 400-funtowe ciało, aby tego dokonać. Ale dał radę i nie poddawał się. Mimo operacji było to trudniejsze, niż mogłoby się wydawać. Sklep został pozwany za przetopienie skradzionych monet. Gdybym mógł, chciałbym sprzedać tę złotą monetę. Okej. To jest hiszpański znaczek. To jak królewski herb Hiszpanii. Seria miała wiele różnych procesów sądowych. Ale być może najnowsza wiadomość dotyczyła przyłapania ich na topieniu skradzionych monet. Kiedy żyjesz z rozgłosu, nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Harrisonowi przypomniało się to boleśnie w 2014 roku, kiedy jego firma została pozwana za przetopienie kolekcji złotych monet, które według poprzedniego właściciela Davida Waltersa zostały skradzione i sprzedane przez jego siostrzenicę. Według UP Walters twierdził, że jego siostrzenica otrzymała 12 375 dolarów za jego kolekcję złotych monet o wartości 50 0 dolarów. I chociaż lombardy w Nevadzie mają obowiązek przetrzymywać te przedmioty przez 30 do 90 dni, złote monety nie podlegają temu prawu, w przypadku gdy właściciele chcą je odzyskać. Na nieszczęście dla Waltersa ta groźna kolekcja zniknęła, zanim ją odnalazł. Rzeczniczka sklepu, Laura Hurlbut, nie wyraziła współczucia dla tej sytuacji. Powiedziała UP, że jeśli większy nie będzie osobą, której ufamy, sprawy zostaną wyjaśnione, a monety zostaną wysłane do przetopienia. Tak było w tym przypadku. Nie wiem na pewno, ale wydaje mi się, że większość uległa stopieniu. Nie były warte tyle, ile Walters uważał za warte. Jesteśmy pewni, że dewaluacja uśmierzy ból bycia zdradzonym przez własną rodzinę. Jest wiele warstw, które należy najpierw ułożyć, podczas gdy gwiazdy piona dopuściły się nielegalnego czynu. Technicznie rzecz biorąc, nic nie wskazywało na to, że zostały skradzione, co zostało udowodnione w poprzednim punkcie dotyczącym sposobu, w jaki klienci są sprawdzani pod kątem rzadkich przedmiotów, które można mieć w programie. Najwyraźniej producenci i inne osoby nie uważali, że siostrzenica jest złodziejką. W przeciwnym razie nie wzięliby jej do programu. Należy również zauważyć, że siostrzenica została faktycznie aresztowana za kradzież i sprzedaż skradzionego mienia. Ostatecznie, pomimo swojego zaangażowania, Harrisonowie nie zostali ukarani za to, co się stało, ponieważ technicznie rzecz biorąc, nic nie zrobili. Pawn Plaza ma poważne kłopoty finansowe, a popularność serii Pawn Stars stale rośnie. Rick postanowił wykorzystać sytuację i poszerzyć swoje horyzonty. Postanowił otworzyć Very Own Mall swojej siostrzenicy na Plaza, mimo że znajdowało się ono na południe od lombardu ze złotem i srebrem.
Nie wydaje się, aby Pawn Plaza radził sobie szczególnie dobrze finansowo, gdyż pięciu jego najemców zamknęło swoje podwoje już w pierwszym roku od otwarcia. Były najemca Paul Weinstein, właściciel Rita's Italian Ice, powiedział, że jego firma, podobnie jak inne, była zmuszona zrezygnować z powodu malejącej liczby klientów i wysokiego czynszu. Weinstein twierdzi, że najemcom Plaza obiecano od 100 do 150 klientów miesięcznie, ale stwierdził, że miał szczęście, gdy jego sklep odwiedzało 30-40 klientów dziennie, a płatności czynszu wzrosły w grudniu 2016 roku dwukrotnie, a liczba wizyt klientów spadła. Może Rick powinien po prostu zostać w Lombardzie. To lekcja, którą każdy powinien wziąć sobie do serca. Wiedzieć, kiedy pozostać na właściwej drodze. To, że odniosłeś sukces w jednej dziedzinie życia, nie musi oznaczać, że odniesiesz sukces we wszystkich aspektach biznesu. Wielu znanych przedsiębiorców i celebrytów straciło fortunę, próbując wykorzystać swoje nazwisko w nadziei na zbudowanie trwałego dziedzictwa. Niestety, Rick Harrison najwyraźniej wpadł w tę samą pułapkę i zapłacił za to cenę, dosłownie. Choć dzięki firmie Pawn Stars Rick stał się powszechnie znany, prawda jest taka, że tak naprawdę nie prowadzi on codziennych operacji lombardu ze złotem i srebrem. W rzeczywistości nie zrobił tego także jego zmarły ojciec. Richard the Old Man Harrison. Długoletni pracownik Travis Benton jest faktycznym menadżerem sklepu wraz z zespołem profesjonalnych brokerów, którzy zajmują się prawdziwym biznesem za kulisami. Sklep może być znany na całym świecie, ale ta sława ma swoją cenę. Choć serial jest kręcony w sklepie, odbywa się w kontrolowanym środowisku, w którym klienci muszą podpisać formularze zgody i zgodzić się na bycie statystami. Takie rozwiązanie stworzyło pewne problemy dla Bentona i jego zespołu. Wyobraź sobie, że próbujesz prowadzić legalną działalność, podczas gdy ekipa reality show ustawia kamery, inscenizuje sceny i instruuje klientów o ich zachowaniu. Według Starcasm jednym z głównych powodów, dla których załoga Pawn Stars nie jest łatwo dostępna dla publiczności, są surowe przepisy dotyczące prywatności obowiązujące w Nevadzie. Ponieważ sklep jest prawdziwym miejscem prowadzenia działalności gospodarczej, obecność gwiazd reality show nieustannie przyciąga uwagę. Klienci często ulegają pokusie zrobienia zdjęć lub nagrania filmów, co może niechcący uchwycić innych klientów w tle i naruszyć ich prawa do prywatności. I nie oszukujmy się, niektórzy ludzie nie chcą, żeby ich złapała kamera. Wyobraź sobie, że sprzedajesz rzadki przedmiot, być może coś o znaczeniu historycznym, a nawet coś podejrzanego. Nie chcesz nagle pojawić się w tle odcinka Pawn Stars lub trafić na Instagram przypadkowego turysty. Choć może to zabrzmieć zabawnie. Ktoś próbujący wyładować torbę pełną czaszek prawdopodobnie nie szuka sławy w mediach społecznościowych.
Kolejny zaskakujący fakt? Gwiazdy Pawn Stars tak naprawdę nie są właścicielami firmy. Zgadza się, ci sami ludzie, którzy zachowują się, jakby byli siłą napędową lombardu, nie są tymi, którzy utrzymują go na rynku. Choć pokaz niewątpliwie zapewnił ogromną ekspozycję, utrudnił także sklepowi prowadzenie działalności gospodarczej. Ze względu na popularność serialu sklep będzie tymczasowo zamknięty na czas kręcenia filmu. Według Travisa Bentona zdjęcia odbywają się nawet 5 razy dziennie od poniedziałku do piątku. Harmonogram jest tak nieprzewidywalny, że Benton zwykle dopiero około 18:00 wie, co planuje załoga poprzedniego wieczoru. Te częste zamknięcia przyprawiają o ból głowy pracowników, którzy starają się utrzymać działalność firmy. Podczas gdy fani mogą postrzegać Pawn Stars jako zabawny reality show, Benton i jego zespół postrzegają to jako zakłócenie. Za każdym razem, gdy sklep jest zamykany na czas kręcenia, oznacza to mniej prawdziwych klientów i mniejszą sprzedaż. W rzeczywistości Benton szacuje, że tylko około 1 na 100 odwiedzających rzeczywiście odwiedza witrynę, aby coś kupić lub sprzedać. Reszta? To po prostu fani, którzy mają nadzieję rzucić okiem na Ricka, Coreya lub Chumlee. Ale nie martw się, lombard ze złotem i srebrem nie przestanie szybko działać. Dzięki popularności targów sklep wciąż przyciąga codziennie od 4 do 5 tysięcy gości. Nawet jeśli tylko niewielki procent odwiedzających dokona zakupów, to i tak wystarczy, aby firma mogła działać. Jednak jednym z najbardziej mylących aspektów programu jest sposób, w jaki traktuje on oceny przedmiotów. Jeśli kiedykolwiek oglądałeś odcinek Pawn Stars, prawdopodobnie byłeś zszokowany oburzającymi recenzjami niektórych przedmiotów. Wyobraź sobie, że ktoś wchodzi z rzadką kopią brytyjskiego teatru chemicznego Eliasa Ashmole'a z 1652 roku. Gdyby eksperci serialu powiedzieli, że jest warta sześciocyfrowa suma, prawdopodobnie byś im uwierzył. Prawda? Cóż, tutaj jest haczyk. Te recenzje ekspertów są mocno zmanipulowane. Chociaż producenci konsultują się z prawdziwymi ekspertami, podobno zatrudniają nawet 10 różnych ekspertów w celu oceny produktu. Ze wszystkich raportów świadomie wybierasz ten, który przypisuje najwyższą możliwą wartość. Dlaczego? Ponieważ wyższe oceny powodują więcej dramatyzmu i emocji dla publiczności. Im cenniejszy wydaje się przedmiot, tym bardziej ekscytujący staje się odcinek. Nie oznacza to oczywiście, że przedmioty te nie mają żadnej wartości. Oznacza to jednak, że ceny, które widzisz w programie, są często znacznie zawyżone. To wszystko jest częścią czynnika rozrywkowego, bo co jest bardziej ekscytującego? Rzadki miecz z czasów wojny secesyjnej wart 1000 czy 10 0 dolarów. To drugie oczywiście.